She call my phone like da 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 da. We on the phone like da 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 da. We taking pics like da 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 da. She dial my number like da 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 da.
Siema, z tej strony Kabanosek T V, a dzisiaj jestem z Cabaneiro Vlog, tak jest, Cabaneiro Vlog i dzisiaj zamierzam wykonać recenzję kabanosów Nowość, Tarczyński, nadziane e, kabanosy z kabanosy z nadzieniem czosnek. Oj, tu jest tego za dużo, ja tego czytać nie będę. Um, tak więc, no, opakowanie bardzo skromne. Przejdźmy zatem do recenzji, przejdźmy do recenzji. Tak więc tutaj mamy, tutaj mamy kabanoski, tutaj mamy kabanoski. Zobaczmy, jak pachną kabanoski. O, pachną, pachną czosn, czosnkowo, pachną czosnkowo. Tak więc weźmy sobie kabanoska, weźmy kabanoska. E, tak więc, no, mamy kabanoska, a więc niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Smacznego. Em, są czosnkowe. Są dosyć niezłe. Co prawda czuć czosnek. Czuć czosnek, czy czosnek bardziej niż kabanosa. Bardzo czosnkowe, ale takie miały być. No wydaje mi się, że są dosyć, dosyć niezłe. Dosyć niezłe kabanoski. Dosyć fajne kabanoski. Dosyć fajne kabanoski. Dosyć niezłe. Dosyć czosnkowe. Są owszem nadziane. Zobaczmy, jak są nadziane. Zobaczmy. No, wydaje mi się, że są dosyć czosnkowe. To jest czosnek. No, będę szczery. Ocena to będzie takie solidne um, osiem przecinek sześć promila na dziesięć. Siema, z tej strony Kabanosek T V, a dzisiaj ze mną jest kolega oraz koleżanka i dzisiaj zamierzam wykonać recenzję kabanosów Nowość. Otwórz, zamknij, Tarczyński, nadziane, y, kabanosy z nadzieniem cheddar, y, e, e.
E, ilustracja symboliczna. Dobrze, tak więc po otwarciu mamy kabanoski, mamy kabanoski, e, pachną jak, jak ser. E, tak więc przejdźmy zatem do recenzji kabanosków, tak więc przejdźmy do recenzji. Tak więc przejdźmy do recenzji. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen.
Kabanosek.
Smacznego, smacznego. Mm. Muszę przyznać, kabanoski dosyć, kabanoski, kabanoski dosyć, kabano, kabanoski dosyć serowe. Są słone, są miękkie, są miękkie, smakują takim serem. Mm. No, dosyć niezłe. No, smakują mi naprawdę. Sądzę, że to będzie takie mocne.
Um, um, myślę, że to będzie takie mocne um, um, uh,
Dużo.
osiem i cztery piąte na dziesięć.